Hej ty! Tak, do ciebie mówię. Witam was w 19. dniu świątecznego Daily. Co w tym daily będzie? <clears throat> Zastanawiało was kiedyś, jak zrobić kaboom! Ale nie takim słabym TNT, bo takie TNT jest słabe. Tylko kaboom, boom, boom! Nie? No to wam pokażę. Oto ta komenda. Summon, Minecraft Fireball, Explosion Power, dwukropek 100. I co to robi? To robi wielkie kaboom. Kaboom. Wy to widzicie, jakie to jest wielkie? Mój Boże. No, patrzcie, nawet tutaj coś jest. To jest najlepsze właśnie. Lepsze niż creepery i inne takie, nie? Ogólnie zauważyłem, że już osoby zaczynają się schodzić na ten serwer. Już mamy dwie. Ale jest jeden problem, bo mogą wygrać. No i co jest w tym złego? No nic, ale pamiętajcie, że nagrodą jest wystąpienie w filmie. Albo mogę zagrać w jedną z waszych gier. Nie wiem, wybierzecie sobie, wygrany wybierze. Ale wracając, dam wam mini smaczka. No bo muszę sobie najpierw włączyć... Czekajcie, no gdzie jest spawn? No kurde, nie wiem, gdzie jest spawn. Dlatego specjalnie dla was biorę kompas TP minus 100 82 1 8 4 6. O Boże, jeszcze trzeba iść. O nie, widzowie, laguje. Oj, mocno laguje. O Boże, już koniec. Koniec piekła. Boom. Boże, za dużo rzeczy klikam. Tepnijmy teraz. Dobra, lecimy po 1000. O Boże, ja powoduję teraz laga serwera.
<clears throat> Chyba zepsułem serwa. O mój Boże. Chyba sobie muszę włączyć naprawdę survivala. To będzie szybszy. Ja <clears throat> czy świat? Nie wiem, ale wiem, że bierę selkę. O mój Boże, co zrobiłem? Zostaw na to trzeba. Mocno loguje, wiecie? <clears throat> O mój Boże. O nie. Jesteśmy. Jesteśmy na spawnie. Po co się zabijałem tyle razy, żeby pójść na spawna? Już wam mówię, moi drodzy. Ale zrobiłem to dlatego, bo robimy mini konkursik dla widzów. Okej, więc w tym oto miejscu to będzie skrzynka. A w skrzynce będzie miejsce. Nie no, żartuję. Aż tak dobrze nie będzie. W skrzynce będzie 10 żelaza.
Dwa, cztery diaksy, myślę. I jedna. Nie no, za dobrze. I to tyle, dobra. Dobra. Tutaj macie kordy. Zapiszcie sobie gdzieś. No i to by było na tyle. Żegnam.